Mm, witam Was w kolejnym odcinku Leśnych Przemyśleń. Temat dziś dla mnie właśnie aktualny to wychowanie. Wiecie, mam dwójkę dzieci i powiem Wam, że nie podoba mi się to, co już, powiedzmy sobie, takie społeczeństwo i to, co jest gdzieś tam przez pokolenia wrzucane do naszej podświadomości, już działa. Już buduje syf, już buduje ograniczenia, już przebodźcowuje, już programuje i tak dalej, i tak dalej. E, powiem wam, ja dzisiaj rano byłem na tej pokrzywie, zrobiłem te różne rzeczy, co tam trzeba było. Dzieciaki były na jakiejś majo... Wiecie, weekend majowy, mnóstwo atrakcji, pierdół. Bzdur, nonsens, absolutny, bez komentarza. Spęd ludzi. Chory. I... No i dobra. I moje dzieci wracają po takim czymś do domu i są tak przebodźcowane, płaczą, krzyczą. Ja mówię, co tu się dzieje? Wiecie, ja wracam taki pełen spokoju, a tu taka energia, taki absolutny rozgardiaż emocjonalny, energetyczny, pod każdym, absolutnie na każdym poziomie. I ja sobie tak myślę, mówię, po co to? Po co to w ogóle jest? Komu to służy? Na pewno nie człowiekowi. I na pewno nie jego rozwojowi. O jego ograniczaniu to, no to tak, to by się zgadzało. Od najmłodszych lat. I wiecie, mam ostatnio taki, taki tekst, że się, że się nie dogaduję. No, trudno jest się dogadać, kiedy ja mówię to, co mówię, <laughs> a spotykam się z taką piękną ścianą pod tytułem brak skupienia, pod tytułem krzyki płacz, pod tytułem nie wiem, co się dzieje. Nie? Bo te dzieci po prostu nie mają pojęcia, co im, co im jest robione. W jaki sposób to działa. Ja wiem. Wiem, nie wiem. Jak nie wiem, to się dowiem. Trochę już wiem, resztę się dowiem. Nie znaczy, że ja wszystko wiem.
Cały czas się uczę. I obserwuję sobie i zadaję sobie pytania, czy mnie szkoła... O właśnie. I jest kruk. Mnie szkoła za wiele nie nauczyła. Właściwie tylko jakichś informacji. Garść informacji. To ciekawsze rzeczy mogę wyczytać w książce, w internecie, gdziekolwiek indziej niż w szkole. Gdzie brakuje ludzi z pasją, gdzie materiał jest miałki, bez znaczenia. Gdzie nauka o człowieku, jego prawdziwych zdolnościach. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Dlaczego nikt o tym nie mówi, że żyjemy w dobie tak fake newsów, że, e, że nasz umysł nie jest, ma trudności w odróżnieniu co prawdziwe, a co nie. <laughs> Do takiego stopnia, że ludzie wariują z tego powodu. Bo nie wiedzą, co jest prawdą. No wiecie, przychodzę tu i, i wiecie, i znowu mówię, no dobra, spotkamy się za chwilę i jadę, nagram coś. I no jadę tu i wiecie, tylko wjeżdżam do lasu, od razu jest uśmiech. Od razu jest spokój. <laughs> Kruk od razu, tylko wjechałem do lasu, pięć minut, on już latał, już krążył. Ja mówię, no ten las chce, żebym tu był. Po prostu to jest symbioza. Na dzień dzisiejszy w oś- na osiedlu, pod, i to na bardzo wielu levelach, mógłbym wam teraz wymieniać jakich, to jest toksyczne, toksyczne środowisko dla ży- życia dla człowieka. Duże miasto to toksyczne środowisko życia. To jest masakra. Ktoś sobie idzie, zaraz przejdzie. No i okej.
Jak tam Tomek z kasą stoi. Bo
Co? To.
Tomek.
A czym?
No i teraz komunię, teraz byli, teraz komunia, teraz co tam kominiarza.
No ale o co ci chodzi?
No autem tam, no auto nie
A no to znaczy, że tysiąc euro ma, bo
Tysiąc euro ma.
Nie będę tego wycinał. Nie wiem nawet, kto to mówi. To byli tylko ludzie przechodzący za mną. <laughs> Dobry mem. Dobry mem. <laughs> Ale to mi uświadamia, na co wydajemy pieniądze. Prezent na komunię. Naprawdę. To już tego rowera czy zegarka po prostu nie można kupić wtedy, kiedy jest potrzebny. <sighs> Pięknie tu jest. Mm, fantastyczne miejsce. Patrzę sobie tam na dole w ogóle skrzyp leśny. I się zastanawiam, wiecie, przypomina mi się gdzieś tam wiedza z botaniki dwóch semestrów. No wszystko to, wszystko to jest. Wszystko to żyje. Ożywa na nowo. I patrzę i obserwuję sobie, nie pamiętam, czy można też z niego robić jakieś herbaty, napary. Dowiem się. No ale to wychowanie to jest coś takiego, że daje do zastanowienia, czy w ogóle na dzień dzisiejszy e, instytucje państwowe są w stanie, co one dają? Czy one nie mają przypadkiem wychować, wiecie, obywatela? Takiego posłusznego najlepiej, takiego, który będzie dobrze pracował, odkładał jakieś tam dla nich oczywiście. Wiecie, jak się nazywa ktoś, kto nie pracuje, tylko ktoś na niego pracuje? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. I zastanówmy się, dla kogo pracujemy. Kim oni są, nie? No ja się dowiem. Już miałem z nimi styczność. Niejednokrotnie. Ciekawe to są. Ciekawe to są interakcje. <laughs> Nie mogę wam o tym opowiedzieć na YouTubie. Mogę wam powiedzieć, że jest to ciekawe.
Dla kogo pracujemy? Bo nie pracujemy dla pracodawcy. Nie, nie, nie. I po co jest ta szkoła? Co ona ma dać? Nie? Co, nauczyć się czytać? No to ja też. To ja po to dzisiaj mam wrażenie, po prostu przychodzi to samo. Nie trzeba chodzić do szkoły, żeby nauczyć się czytać. Mam wrażenie, że szkoła tak bardzo ogranicza, że będąc bez szkoły można poświęcić jakiemuś tematu, tematowi mm, więcej uwagi, bo jest na to czas, bo jest zainteresowanie, wyczerpać ten temat do końca, rozwinąć go nawet do tego stopnia, że nie tylko, wiecie, bo jest na to czas, jest zaangażowanie i tak dalej, rozwinąć go i przejść dalej. Rozwinąć temat, rozwinąć siebie. A dzisiaj w szkole, ja nie wiem, ja, ja z tej szkoły to lepiej <clears throat> szkoda gadać. Jestem ciekaw, czy wiecie, zmiana programu to nic nie, to żadna zmiana. Tu mam wrażenie, że potrzebne są zmiany daleko idące. Zmiany pro człowieka, pro człowiek. Dla człowieka. Dla rozwoju człowieka. No i to wychowanie. Wiecie, i ja się tak zastanawiam, czy czy ja funkcjonując w takim miejscu, jakim jestem tu i teraz, nie mówię w tej chwili o lesie, ale na przykład o tych rolach, które gdzieś tam sobie odgrywam w społeczeństwie, nie? <clears throat> Czy ja chciałbym, żeby moje dzieci tak miały? No nie, absolutnie nie. I to nie znaczy, że miałyby odgrywać jakąś inną rolę. Może najlepiej w ogóle bez roli, nie? <laughs> Po co grać kogoś, kim nie jesteśmy? Więc po co to wychowanie? Ja się tak zastanawiam. Czasami mm, starsi myślą, że często gęsto, nie wiem czy zauważyliście, starsi myślą, że wiedzą więcej, wiedzą lepiej, nic nie wiedzą. Każdy człowiek, jeżeli operuje na świecie z poziomu inteligencji, to ma nieskończony potencjał.
Jeżeli operuję z poziomu wiedzy, to tam to jest bardzo ograniczone. Ale z poziomu inteligencji, intuicji, no to może wszystko. I coś wam teraz powiem. To jest niesamowite, że wiek wtedy nie ma znaczenia, w jakim jesteśmy wieku. Bo ja widzę moje dzieci i jeżeli ja je zostawię z jakimś problemem, to one go rozwiążą. Może nie tak, jak ja bym go rozwiązał, ale posługując się inteligencją, która jest w nas, żyje cały czas, rozwiązują go po prostu. I już. I jest okej. To teraz ja się zastanawiam, czy ja więcej dam swoim dzieciom wychowując je, czy dając im kierować się swoją inteligencją i rozwijać tą inteligencję. Hmm? Czy więcej zrobię mówiąc im, co mają zrobić, niż pozwalając im szukać rozwiązań samemu. Chyba to drugie jest lepsze. Zdecydowanie lepsze. Tylko co, żeby to zrobić? To wyeliminować trzeba tych wszystkich, którzy próbują mówić, jak masz robić. Nie? No to trudne, bo to wszyscy są. No wszystko jest możliwe. Nie chodzi, żeby wyeliminować, tylko przetransformować siebie i przetransformować otoczenie i uświadomić, że ludzie no mogą, że można inaczej. Mam wrażenie, że od pokoleń jesteśmy wychowywani, jestem wychowywany, byłem wychowywany i w taki, a nie inny sposób mówiono mi, jak mam robić. A mi to zawsze nie leżało. To zawsze było coś nie to. To nie, że ja tam po swojemu czy coś, tylko też widziałem, że a to można lepiej na przykład, a to można inaczej. I na przykład to jest... No i takie coś jest w dzisiejszych czasach gnębione. Bo, bo komuś zależy na tym, żeby człowiek był mało rozwinięty. Tam są bardzo wyrafinowane metody do tego, żeby człowieka ograniczać. Bardzo wyrafinowane. Ale jak już raz, mam wrażenie, zacząłem łapać, jak to wszystko działa, jak działa umysł człowieka, że mogę zmanifestować wszystko i to się dzieje.
No to zacząłem zauważać, jak próbowane do, jak inni ludzie, społeczeństwo i nie tylko społeczeństwo, próbują wymusić na mnie konkretne działania poprzez wydarzenia, poprzez to, co mówią, poprzez to, co robią. Wymusza na mnie jakieś akcje. Staram się mało reagować, czasami zdarza mi się zareagować impulsywnie, ale staram się rezonować z tym, co inni wrzucają. I wtedy moja reakcja jest spokojna. To nie jest reakcja, to jest taka responsywność na to, co się dzieje. To jest dobre słowo. I wtedy jest spokój. Ale żeby tak było, to trzeba złapać pewien dystans. Dystans od swoich tożsamości, dystans od ciała, dystans od umysłu i obserwować go z poziomu świadomości i jaźni. Mam wrażenie, że sam sobie potrzebowałem to powiedzieć bardziej niż dziś wam. Dziękuję wam za dzisiaj. Dziękuję w ogóle, że mogę tego doświadczać. Do zobaczenia na następnym odcinku.